Zaczynamy! To jesteśmy ja i Tudi na jednym kompie, jakby co. Gadaj coś!
Po co?
Małe czy małe krówki. Wilk.
A może byś coś zjadł, bo cię zaraz żeżrę.
No wow.
Nie wpadnij tam, umrzesz.
O, mam pomysł, spadnę tam. Je, mięcho.
Żryj, żryj. Patrz. Najpierw zniknęła czacha, później kolor się zmienił na pomarańczowy, a teraz zmieni się na zielony.
Zielony, je. Właśnie tutaj mam takie parę modów jak, nie wiem, drzewa owocowe, jakieś tam kukurydzę i w ogóle.
Bum, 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 bum. No, te co ja. Te co ja, tak. Tak, te co ja.
Te co.
A i żeby się już nikt nie więcej nie pytał, te mody nazywają się X, I, Y, E, Farming, Hunger Mod I... Znaczy no, X, Y, E, X, E, tak nie, what the fuck, nie?
Ale to przecież nie tylko te. Jeszcze nie wiem, na łączenie w ogóle, ten cały... To wszystko. O, jakie słodziutki, gin!
Umrzyj. Ej, czemu to piórko jest obsrane?
Bo ja wiem. Może lubi być obsrane. Uj, ile owiec! Czy nie?
Dobra, ej, mam plan.
No.
Może weź się najpierw rozbuduj, a później się podniecaj owcami. Krowami.
Ja muszę...
Ale tam są pająki.
No i...
Też słyszycie pająki? Jest jedno drzewo.
Czekaj, bo ostatnio było mnie słabo słychać.
Ale straszne.
O, to jest na 50, w ogóle nas nie było słychać.
To chyba ciebie.
To wszystko było na 50!
To...
A właśnie, jakby nas ktoś nie słyszał, no to przepraszam.
Beatbox.
Teraz nie słychać, jak coś robimy. Ej, przykro mi, ale... Dobra, jednak nie będziemy tak grać, że nic nam nie będzie słychać, jak chodzimy i w ogóle.
Znaczy, trochę będzie słychać. A trochę, a nic, to jest różnica.
A no, bo dzięki twojemu mikrofonowi tak słychać trochę.
Nie, nie ruszę.
Ups.
Co zrobiłeś? Zabiłeś go! Dobra, to będzie teraz szumić.
No nieważne. Dawaj, o, jaka ej, co tu jest? Się tego boję! To mnie przeraża.
Zabij! Zabij! Mięso.
Michał.
O, dwa mięsa. Odda.
Jezu, zaspokoiłem głód.
Ale czekaj. Węgol, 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 węgol. Zrób sobie kilo.
Słuchać pająki fajnie. Ale gdzie są te pająki?
I właśnie to jest pierwsza. Nasze serie będzie 4 serii. Jedna seria to jest seria multiplayer, która będzie rzadziej prowadzona. Znaczy no częściej niż... Dobra, nic. Druga to będzie moja seria, czyli MC kwadrat.
Już to mówiłem. Ale trochę mówiłem, że będziemy...
I trzecia seria to będzie Kuba Xixa, czyli Kuby. A tak w ogóle to mam na imię Grzesiek.
O cholera, zapomniałem o sadzonkach.
Tylko żeby jeszcze były.
A czwarta
Jest jeszcze sadzonka. Bo jakby nie było
seria to będzie właśnie ta seria, którą teraz nagrywamy, czyli single player razem, wiecie, o co chodzi. Zbieraj kości. Chcemy mieć kości. Jest, mamy kości.
No to tak szybko już jestem głodny?
Ej, to może ja będę komentatorem, co?
Może, jak chcesz.
I Kubaksix idzie przez ciemną jaskinię.
Jestem Kuba, ja się nie nazywam Kubaksix już.
Którejś... No to Kuba idzie przez ciemną jaskinię. Już nie idzie przez ciemną jaskinię. Tłucze owce.
Potrzebuję dużo wełny, żeby zbudować dom.
Idzie po ziemi, po trawie. Idzie po trawie. Idzie po trawie i widzi dziurę.
Ta dziura mnie przeraża.
Jeszcze nie wskakuje do tej dziury. Ale chyba ma zamiar to zrobić.
Tutaj mogą być potwory.
Chodź tu, osiedli się tu.
Dobra. Tylko może najpierw
Co te pająki tam robią? <laughs> A po pierwsze, zrób może sobie narzędzia.
Wiem.
Po drugie, nie marnuj drewna i posadź to dwa drzewo.
Aha. Właśnie miałem posadzać drzewo.
Kur, przecinek, wa, nie wa, w. Kur, przecinek, w, rubel. Kur w rubel. Bundz, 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 bundz. Rum, parum. O, to myślałem, że to jest kosa.
No tak, to tak wygląda jak kosa trochę.
I weź kość, zmień na mączkę kostną i wybuduj to. Nie wybuduj.
Nie.
No zmień na mączkę kostną. I Kuba nie chce zmienić kości na mączkę kostną.
Ale jak znajdziemy wilka?
No i teraz. No. I weź to i prawym na drzewo.
Wiem.
I to drzewo urośnie.
Czekaj, chyba słyszałem wilka, bo się chyba trzepa.
Dobra, po co ci wilk?
No żeby mnie bronił.
Ty masz przeżyć noc. O wilka się martw później.
No ale wilk będzie mnie bronił.
Dobra, jeden
Chyba spłynął tym wodospadem.
umarł. O, gin kurczaku.
To <laughs> było niezłe.
Dobra. Zetnij może to drzewo.
Ale ja wolę znaleźć wilka.
Umrzyj.
O właśnie, gdzieś tutaj widziałem...
Kuba woli znaleźć wilka.
Ty gdzieś widziałem węgiel.
<laughs> Au! Wiesz, że masz głodny?
U, niestety.
Wiesz, że masz głodny? <laughs>
Nie no, ty nie będę miał tych drzew owocowych i takich różnych.
Ale można zrobić.
Jak?
Tak, można zrobić drzewa owocowe. Tylko trzeba mieć trzy rzeczy. Sadzonkę, hybrid set, czyli te takie lepsze siano, takie zmutowane. I trzeba mieć, jeśli chcesz mieć drzewo owocowe, czyli chcesz mieć cytrynę, to musisz dać nasiona żółtego kwiatka. Jeśli chcesz mieć jabłka, musisz dać nasiona czerwonych kwiatków. Jeśli chcesz mieć awokado, czyli oto, ten trzeci, ten, musisz mieć nasiona
Moim zdaniem tutaj jest za dużo zwierząt. I pająków. Normalnie będą lagi.
Nie mogą być lagi, bo na serwerze są tylko lagi. Jak grasz na grze single player, no to może się tylko ciąć.
To się będzie ciąć.
To jest jedna największa różnica.
Dawaj mięcho.
I patrz! Masz 22 FPS-y na sekundę.
Wow.
Wow, a człowiek widzi tylko 30, czyli tnie się. Boli mnie czoło. Od patrzenia się na to. Dobra, zrób se ten dom.
No to je podrap! Ale ja szukam węgla! Żeby zrobić dom, muszę zrobić...
No cofnij, o tu, no o tu, o tu, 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 tu i tu i tu.
Ale się tutaj mądry.
Pery, ty, ty, ty.
Dużo tych pająków tam trochę.
Nie wciskaj w 3, to jest cheaterstwo.
Da, ale cheaterstwo.
No, duże cheaterstwo. Kto uważa, że to jest cheaterstwo, niech da tak. Magia.
A, on mnie zje! A, myślałem, że to pająk! A, może to jest pająk, a to krowa.
Ej, jesteś mniej ogarnięty ode mnie. Nie pozwolę. Wiecie, co się stanie, jak skrzyżujecie wełnę z owcą?
Ej no, coś się wcięło.
Oh my god.
O, już myślałem, że się Minecraft wyłączy.
To by było straszne. Dobra, to ja lepiej będę komentatorem. Kuba idzie po trawie.
<laughs> Lepiej nie.
Prawie wpadł do dziury. Wpadł przez dziurę, nie wpadając przez tą dziurę. Osiedl się tu.
Wiem. Myślę, że co chcę zrobić?
Wow, że się tu... że... Ale bajer. Dobra.
Boję się.
I tu... Weź tu, weź pod siebie rozwal jeden klocek. Nie kop pod siebie! Into, D, R, A, B, B, I, T, H, O, L, E.
Co to znaczy?
W... <laughs> Królika. Nie niszcz. Dobra, zniszcz, ale tam nie wpadaj. Niszcz. Niszcz. Nie bój się.
<laughs> Teraz jeszcze.
Nie, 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 nie.
A zombie! Cholera.
Ła, magia.
Skaczemy?
Nie. Zatkaj to. I jest dobrze.
Dobrze.
Ale wiesz, że my będziemy, nie będziemy noc? Wiesz, że my by... <laughs> Nie denerwuj mnie. Wiesz, że my będziemy nie wie... <laughs> Ja się czasem sam siebie nie rozumiem.
Bo może... Ej, tu gdzieś jest wilk, bo się wytrzepywał. Aha, chyba pode mną. Dobra, przez ten...
Ła, magia.
Kura, czy ten jajko. Próbujesz coś fajnego? Patrz.
No.
No ja myślałem, że się jajko wykluje. Czy kura wykluje?
Dwa obsrane piórka. Pum, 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 pum.
Chyba trzy. Ej, ja muszę ten...
Ano.
Wziąć...
Żrycia batę! No, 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 zabij te świnie. Skillofa, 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 skillofa. No weź kilof, kilof, kilof. Arr.
Tylko
Patrz, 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 no, no odwróć się.
żeby mnie nie zabili.
Niebieski księżyc!
Dobra, uspokój się.
A ja nie mam zamiaru być uspokojony.
Dobra, ale serio, jesteś trochę za głośny.
A, to czekaj, odsunę sobie mikro. Już. No ale może pozbieraj jeszcze więcej jedzenia, bo ty przez noc nie wytrzymasz i wtedy jak nie wytrzymasz, to się nie zginiesz.
Chyba to... Może skaczemy tam. Może tam coś znajdziemy.
Nie. Ale tam może będzie zombie. I wtedy ten zombie cię zje. Ale nie, w sumie zombie jedzą mózgi. Się nie mają co zjeść. Boję się.
Dobra, to poszukamy tych pająków. Myślę, że...
No kurde, jakbyś...
Dobra.
Kop o tu. Tu. I masz czerwone jedzenie.
Wow, głód! Czerwone jedzenie.
I... <gasps> Nie, nie, i zachwycaj się, zachwycaj, zachwycaj. Jeszcze chwilę, chwilę.
A!
Czekaj, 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 patrz, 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 ten kamień jest jakiś inny.
Dungeon. To jest dungeon.
Jak dungeon. Wow, on się patrzy.
A on się na mnie patrzy.
Zaś poświeć pochodnie. U, jakie fajne płytki podłogowe.
No tak.
Umrzyj. Zrób sobie miecz.
No i po co?
Wtedy szybciej ich zabijesz i będziesz miał więcej nici.
No i po co?
I będziesz mógł zrobić sobie wędkę.
Widziałeś, coś mnie posunęło przed chwilą.
To, pająki ci posuwają. Bez skojarzeń. Wziąłeś a masz crafting table, ej, pod trójką.
Już nie, już.
Everybody gets now. Punc, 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 punc. Dobra, nie, ej. Za raz, dwa, za minutę będzie koniec tego odcinka. I na koniec odcinka umrzyj.
Nie, no, na koniec odcinka tam wskoczę.
Mogę przejąć stery? Pokaż. A ja chcę, czekaj. A teraz ja przejmuję stery i teraz ja będę sterował.
Dobra.
Tak, ja będę sterował. Magia.
On ma bezprzewodową klawiaturę a ja nie mam.
Wow.
Patrz, tam są dwie skrzynie. Au. On mnie uderzył mnie. Umrzyj. Nie skradaj się.
I się nie pojawiajcie, pająki. Ej, chamstwo.
No. Też słyszałeś psa?
No bo ty jest pies?
Umrzyj.
Może ty postawisz więcej tych pochodni.
Nie. No kurde. Dziewiątka.
A nie lepiej... Tylko żeby ty jakiś pająk nie wskoczył.
Mamo, boję się.
Czy jakiś kliper. Taki kliper skacze. Głód!
Do, da, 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 bum.
A głód?
No głód to jest głód.
Dobra, kończymy chyba.
A czekaj. I żeby było fajnie, no to kończymy, ale... Am, am, am. Am, am, am.
Gąbka ci zleciała.
Magia. Dobra, to o. Muchomor, no a zresztą, no to cześć. Cześć.